Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was na kolejnym odcinku z Seaopolis dwójeczki. To jest chyba nasz czwarty dzień maratonu, z tego co kojarzę. I jeszcze raz serdecznie was zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo takie maratony odbywają się pod koniec miesiąca z reguły, tak ustaliliśmy. Odbywają się one z różnych gier, akurat w tym miesiącu z Seaopolis dwójeczki. No i co, lecimy dalej. Ostatnio pokonywaliśmy Withera, co było dosyć nieudanymi próbami i stwierdziłam, że póki co się poddaję, poddaję się do momentu, kiedy nie osiągniemy Witherproofowego szkła. Oczywiście do Witherproofowego szkła będziemy potrzebowali, no po pierwsze, że szkło, po drugie Wither Skeleton Essence, które będziemy potrzebowali Wither Skeleton Seedy, a te seedy do tego będziemy potrzebowali Supremium, co trochę nas będzie kosztować, więc póki co na razie sobie to odpuszczam. Będziemy tym się zajmować dużo, dużo, mam wrażenie, później. No zobaczymy, jak długo potrwa nam zebranie tej naszej esencji ze szkieletów, ale wracamy do tego, co już mieliśmy robić, a mianowicie do naszego portala, to po pierwsze, potem do naszego endstone'a, no i w sumie będziemy powoli zamykać tą zakładkę. No więc dobra, nie pozostaje nam nic innego jak zrobienie Gilded Portal bloków. Nie jest to aż takie trudne, zresztą widzicie, że prawdopodobnie wszystkie itemy oprócz Chiseled Stone Bricków będziemy mieli, ale możemy to zrobić ze Stone Bricków po prostu, albo ze Stone'a. Na razie może 8, póki co. I chodźmy przerobić to tutaj. Proszę bardzo, mamy. No i to w sumie tyle nam wystarczy. Potrzebujemy teraz to przerobić na te Gilded Portal bloki. To sobie wrzućmy. No i zobaczmy, co dalej. Dalej dostajemy w ogóle książkę, która mi będzie potrzebna. Potrzebujemy coś takiego, czyli use to create keys to the dungeons, czyli potrzebujemy stworzyć to, żeby potem zrobić klucz, który otworzy nam ten dungeon. No więc dobra, to robimy. A, stone bricki, no tak, tego nie mam akurat. A, wykonajmy sobie 16. Robimy to, mamy Key Inscribing Station. Proszę bardzo, chyba taką jedną potrzebuję. Zapominam ciągle wyrzucać stąd itemy. Ale dobra, chyba wszystko jest ok. Mamy portal Keystone i tutaj mamy widok, jak potrzebujemy, żeby to wyglądało. Jednak będziemy potrzebowali jeszcze zrobić jeszcze raz te bloki.
Więc dobrze, że przerobiłam ich 8. No potrzebujemy Eye of Ender i do tego właśnie mamy tylko jednego Blaze Roda, a Blaze Rod, z tego co pamiętam, będzie nam potrzebny. No ale dobra, przeróbmy go w pulverizerze. Najwyżej później się zrobi jeszcze Blazy dodatkowo, że tak powiem. No plus chest, ale to jest chyba zwykły. Nie, trapped chest, więc potrzebujemy tripwire hooka. To robimy sobie trap chest, proszę bardzo, jeden trap chest mamy. No i oczywiście wyciągamy nasz blaze powder, wrzucamy go tutaj, bierzemy Eye of Ender, robimy nasz portal keystone i musimy zrobić blank portal key. Do tego będzie nam potrzebny, no właśnie, blaze rod, no i name tag, a name tag chyba nie mam name taga. O, mamy, dobra. To będzie nam potrzebny blaze rod, no a do blaze roda potrzebujemy laleczkę blaze rodową, no i potrzebujemy zabić naszego blaze roda. Oczywiście blaze roda robimy przez wsadzenie tej laleczki do lawy, no i tak uzyskajemy naszego blaze roda. Ja przy okazji jeszcze, jak przypomniałam wam o subskrypcjach, to jeszcze przypomnę wam o tym, że bardzo ważne jest to, żebyście zostawiali łapki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a w tym odcinku ci, co dooglądają do tego momentu, czyli do 5 minut, to akurat wyzwanie nie będzie prawdopodobnie, niech napiszą Blaze. To będzie taki znak, że oglądacie po prostu nadal. Dobra, lecimy. Blank Portal Key mamy. Co dalej? Co dalej? Trzeba zbudować nasz portal. Jak użyć tej key inscription used to create keys to the dungeon? Tylko jak to się robi, prawdopodobnie to jest napisane w tej książce. Nic ciekawego w sumie nie jest napisane. Tam ktoś się zabił. My zróbmy sobie może ten portal tutaj, bo to będzie na takiej zasadzie, to jest raz, dwa, raz, dwa, czyli 5 bloków pomiędzy, czyli łącznie to ma 7 bloków. I ja bym zrobiła to gdzieś tutaj w tym momencie, bo myślę, że to będzie tak akurat, bym powiedziała. Łącznie ma 7 bloków, więc na 7 bloków to zrobimy. No i potrzebuję jeszcze stone bricków ogólnie. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Zobaczymy, gdzie dokładnie. Nie wiem, nie będę tego wyliczać, gdzie tu dokładnie jest środek. Po prostu zrobię tak mniej więcej. O, przy okazji o jeden za daleko. Dobra, mamy to. Robimy stone bricki tutaj, stone bricki tutaj, tutaj i tutaj.
Dobra. Tam gdzieś widoczny jest Wither, ale na szczęście tutaj nie przylatuje. Mam nadzieję, że jak chunki się nie będą ładować, to go również tutaj nie zobaczymy. Dajemy to na samą górę. No i nasze glided portal bloki tutaj. Gdzieś tam jest. Niech sobie tam lata. Mamy ten nasz klucz i co, musimy tu kliknąć? Nie, ewidentnie nie tak. Musimy chyba ten key activator i tak? Tak. I tutaj? Oho. Co się dzieje? Jest portal! Mamy nasz portal i możemy teraz do niego wejść. Dobra, ten aktywator zabierzmy sobie stąd, bo chyba nie jest nam potrzebny. Teraz jedyne co to wejście do portalu, ale czy ja do niego chcę wejść? O, to jest pytanie. Nie wiem, co nas tam czeka, no ale chodźmy, nie ma co przedłużać. Z Witherem nie walczyliśmy, to chociaż do portalu chodźmy. Wygląda przyjaźnie. No, wygląda przyjaźnie dosyć. Jednak słyszę tu dużo pistonów i różnych dziwnych rzeczy. To wygląda jak pomieszczenie z pułapkami, naprawdę. Ja bym chciała chyba zachować wejście, więc portal? Powiem wam, że nigdy w takim portalu nie byłam, w sensie w takim... To są trap chesty. Tu jest TNT, TNT. Tu jest loot chest i bomba. Okej. Dobrze, że się wycofałam. Potrzebuję kobla i zbudować sobie most. A ja tutaj nie mogę budować. Wow, to jak ja mam się tutaj przedostać teraz? Tu w ogóle nie wypłynęła ta lawa. Tutaj się nic nie da zrobić w sumie. O właśnie. Tak a propos. Potrzebuję łuki strzały. Jeszcze. Dobra. Zjedzmy sobie. Co tutaj nas czeka? Dobra. Tam coś jeździ. Tutaj mamy... Jezus, co to jest?
Aha, dobra, rozumiem. Ale czemu? O właśnie, nie mogłam tego kliknąć. I co teraz? Okej, ale nic tutaj konkretnego nie było. W sumie bym nawet powiedziała, że nic fajnego tutaj nie było. A tutaj coś jest? Nie. Są takie puste pokoje po prostu? Tam jest jakiś villager. Oho. I Edzio. Villager. Dobra, tutaj jest zejście. Okej. Tu są... A, dobra, rozumiem. Czyli tutaj trzeba... Wow. Po tych? Wow. Ja dobrym parkurowcem nie jestem. No właśnie, a propos tego. <laughs> Ale wiem, że to jest taka mała winda, coś na tej zasadzie. Dobra, jesteśmy, zjedzmy sobie. Ja bym chciała się przedostać jeszcze do tamtych książek, w sensie do skrzynek i zobaczyć, co tam jest. O nie, no halo, to jest chyba nieprzyjemne oglądać, jak ktoś lami, choć wiem, że wy to lubicie się znęcać nad ludźmi. I mamy piercing, czyli w sumie to nic ciekawego tak naprawdę. Możemy stąd uciekać. Tutaj nic ciekawego również nie widzę. Tu jest jakaś... O, mamy jakąś książkę. Tu? Tam jest Ała! Tam jest przycisk. Uuu. Uuu. Unbreaking? Tutaj to ja nie wiem. Tutaj mamy lawę. Dobra. Tutaj jest chest. A tu diamentowe zbroje. Książka. All of these rooms used unmodded survival mechanics. There are no command block or modded block. Czyli, że nie używają, że używają tylko podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o Minecrafta. Żadnych command blocków. Co to jest? Tutaj jest to. Tutaj jest to. Tutaj jest to. Czyli trzeba do dobrego? Ja tam nie chcę ryzykować.
Co to jest? Sunlight Medal. Trophy 6 z 8. Wow! A, że tutaj mamy mieć 4 emeraldy po skrzynkę albo złoto i jeden emerald, tak? Tu nic. To jest losowość? Chyba tak. To jest dziwna zagadka. Nie, nie rozumiem. To mogę niszczyć? Nie. Nic tutaj nie mogę niszczyć. To są ciężkie puzzle. Tutaj trzeba w ogóle wpaść. Ale ja się boję, bo ja nie mam tyle życia, żeby tam wpadać. Okej, przeszłam. Nice. Piercing. No i tutaj jest już wyjście. A gdzie ja byłam? Tutaj teraz? Nie, tutaj chyba byłam właśnie. Nie, nie byłam. Okej. O Jezus! A ty skąd? Panie szkielecie? Tutaj nie chcę już. Co jest dalej? Co jest dalej? Co jest dalej? Ja jestem ciekawa dalszych pokoi. Splash Potion of Sweetness? Tyle? Kopać się nie da. Sprawdzać też nie. Ciężko stwierdzić, co tu trzeba. Podpisane pająki. Lećmy dalej. Jezus! A ty skąd? Tutaj jeszcze coś się porusza. Witaj. Dobra. O, skrzynka. Nice! Znaczy, nie wiem w sumie, czy nice, ale może być. Uznajmy. Dobra, jeszcze... A, dobra. To długie jest. O, dam radę. O nie, guardiany!
Dobra, mamy. Ciekawe, co tutaj trzeba zrobić w sumie. A, rozdymki, no tak. Zapomniałam, że to są też takie ryby jak rozdymki. Ale nic tutaj nie ma. A tutaj jest nederowo. Za to. Dobra. Nic się nie klikło. Zniszczyć też nie mogę. A można na to rzucać itemy? Nie. Trzeba stanąć. Ewidentnie. To nie wiem. No nie wiem, mamy... Ała! No tak. Zapomniałam, że to trzeba na spokojnie. Nie wiem, co to jest za portal, tak szczerze. Tutaj mamy niby jakieś takie różne rzeczy, ale do końca nie wiem, o co z tym chodzi tak naprawdę. Jak ktoś wie, o co chodzi z tymi pokojami, tymi różnymi rzeczami do przejścia, to możecie dać znać, bo ja tak szczerze nie mam pojęcia. To jest skomplikowane. Zbyt skomplikowane jak dla mnie. No ale dobra, zwiedziliśmy sobie trochę. Tam gdzieś jest Wither, więc może się odsunę w tą stronę tym razem. Weźmy sobie książkę z questami oczywiście. Ja jeszcze tylko pójdę się przespać, bo deszcz laguje, więc nie ma sensu, żeby właśnie tutaj powstawały różne lagi. Ja sobie te książeczki odłożę, no bo one nam na razie nie są potrzebne, a żeby system zapychały, to też nie ma sensu. Co jeszcze chciałam? Ja chciałam jeszcze sprawdzić dzisiaj dwie rzeczy, a mianowicie zająć się tym jak to się nazywa? Endstone'em, ale to zaraz. Tą książkę również wrzucimy, to możemy otworzyć, dostaniemy o jabłko przy okazji. Tutaj mamy przy okazji wykraftowane już spore ilości naszych Dimensional Shardów, więc z tym problemu nie będzie. Ale chciałam iść dalej z naszym endstone'em i dalej z naszym endstone'em to potrzebujemy zrobić hammer, który będzie podłączony do prądu, no i potem przesiewać właśnie nasz endstone, więc tym się zajmijmy. Jeśli chodzi o hammer, to raczej wszystkie itemy będziemy mieli. A koprowy młotek to oczywiście prościzna. No i jeszcze zostały nam tutaj do zrobienia tylko dwa hoppery drewniane. Bierzemy sobie nasz flux hammer i potrzebujemy zebrać te maszyny, które nam tworzą ten endstone, więc potrzebujemy zabrać nasz fluid encapsulator i magma crucible. Tak, to są dwie maszynki, które będą nam potrzebne. One nie będą sobie stały tutaj, tylko będą sobie stały gdzieś tutaj.
bo tutaj nam będą potrzebne. Tylko gdzie dokładnie one będą stały? Może zróbmy je tutaj, ze względu na to, że tutaj będzie proste wyjście do właśnie naszego systemu. No a tutaj będę mogła postawić te dwie maszynki. Więc Flux Hammer postawimy sobie tutaj. On będzie miał oczywiście wejście od góry, więc potrzebujemy to postawić tutaj. Tu postawić Magma Crucible. Do nich trzeba będzie doprowadzić energię. I teraz tak, tutaj będą trafiały, z tego co pamiętam, Dimensional Shardy. Już zaraz zobaczymy to. Bo będą tu trafiały Infused Ender Perły. No i Infused Ender Perły to będą Ender Perły przekraftowane z Dimensional Shardami. Do tego będziemy potrzebowali dwa autocraftingi i te autocraftingi, my gdzieś tutaj używamy jednego autocraftingu, tutaj. Crafting automat. Do takich crafting automatów będziemy potrzebowali jeden na te perły, drugi na endstone i to chyba tyle, jeśli o to chodzi. Więc spróbujmy sobie wykraftować. Jeden taki mamy. No i będzie nam potrzebny również drugi, który będzie miał oczywiście 5 craftingów w sobie. Zabieramy to i jeszcze będę potrzebowała dwa clocki. Potrzebujemy oczywiście przycisków. Czy uda nam się? Nie, nie uda nam się tak zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Na dwa redstone clocki. No i dobra, to jest nam potrzebne. Będziemy potrzebowali tak. Tutaj... Może zróbmy to w ten sposób, że ja tą maszynę odwrócę tak, żeby tutaj postawić sobie autocrafting. Ten autocrafting będzie zwrócony w tą stronę. Dobra, niech tak będzie. Tutaj będzie zwrócony, mam nadzieję. Tak, chyba jest zwrócony w tamtą stronę. I on będzie nam przekraftowywał właśnie te nasze enderperły, które potrzebujemy z Dimensional Shardami. Więc ja sobie wezmę Dimensional Shardów stack i enderperły, ile mam? W systemie mam ich sporo, więc wezmę sobie 16. I teraz tak, tu będą enderperły, a łącznie z Dimensional Shardami. Proszę bardzo, to się będzie przekraftowywać, potrzebujemy do tego clocka. Proszę bardzo, clock również już jest, więc w momencie, kiedy on będzie tutaj, to będzie wrzucał nam do maszynki, która tutaj musi mieć po prostu input i ona będzie sobie działać. Będzie tą ciecz wydalać z tyłu, czyli tutaj, do naszego Fluid Encapsulatora. Fluid Encapsulator będzie miał sobie stone pebble, które są tutaj. Będziemy je musieli po prostu czasem uzupełniać, albo dam po drugiej stronie drawersa, który będzie miał właśnie te nasze stone pebble, żeby one tutaj były. I co dalej? I potem będzie do góry oddawał do naszego craftingu.
Te właśnie pebble. I te pebble będą się przekraftowały na endstone. Tylko pytanie, czy ten clock nie zasila, więc będę potrzebowała dać drugi clock. A on może być w sumie gdziekolwiek, najlepiej tak, żeby nie kolidował z maszynami, czyli najlepiej w sumie tutaj. I on będzie wyrzucał ten endstone. No i potrzebujemy jeszcze jeden w takim razie hopper, który będzie po prostu bezpośrednio do naszego hammera dawał nam endstone. Proszę bardzo, na takiej zasadzie. I teraz tutaj nie. Tutaj trafia ten nasz endstone. I ten endstone potrzebuje mieć wyjście. Wyjście w tym przypadku potrzebuje... Co potrzebuje? Potrzebuje hammera. Mamy i hammer. Tutaj ustawiamy wyjście. No i oczywiście jeszcze z wrenczem wyjście. No i to w sumie tyle. Teraz jak to się tutaj uaktualni, to powinno wszystko już działać. No i zaraz... Halo, inventory output już masz. A ten jak ma inventory output? Gdzie on ma? A, on ma chyba z powrotem do skrzynki. No tak, właśnie, tu będzie problem, bo on potrzebuje mieć z powrotem do skrzynki. To wiecie co? Zrobimy tutaj taki mały myk po prostu. Nie będziemy jakoś za dużo kombinować, jeśli o to chodzi, a po prostu zamiast tego kabla postawimy tutaj skrzynkę, no i tutaj będzie po prostu wyciąganie. No i w sumie tyle. Tutaj będzie już miał output, tylko nie ma aktualnie energii. No i tą energię trzeba mu zapewnić. Dobra, weźmy ten clock stąd i dajmy go tutaj, żeby było ok. Tą energię trzeba zapewnić, a ta energia to jest po prostu nic innego jak pociągnięcie tylko naszego kabla w tych oto miejscach. Każdy z tych maszyn już ma energię, tak jak widać zresztą. Tutaj przerabiamy już nasz endstone. Ten endstone będzie trafiał tutaj, ale potrzebuję go na chwilę, więc niech on się tutaj przerobi i nie wypływa dalej, bo tak jak widzicie, on się tutaj już zaczął przerabiać. A ja póki co potrzebuję go w takiej wersji. Kurde, Wither jest chyba, o właśnie, coraz bliżej. Czy ja bym mogła dać mob clear? Jak myślicie? Czy to pomoże, czy to usunie wszystkie moby, jakie istnieją? Zobaczmy. Albo zróbmy inaczej. Po prostu dam na chwilę peaceful. Proszę bardzo. I teraz damy z powrotem na easy. A w sumie to możemy nawet na normal, bo w sumie to obojętne. No i dobra, ta maszyna tutaj działa. Mamy nasz Crushed Endstone, więc go możemy zaliczyć. Jeszcze nie skończyliśmy za...
Zakładki, przecież usunęłam już Withera. Jeszcze nie skończyliśmy zakładki, ale niech to się tutaj przerabia. No i kończąc zakładkę potrzebujemy tylko Infused Ender Block, który robimy w ten oto sposób, więc nic prostszego, czas to po prostu wykonać. Potrzebujemy 5 endstone'ów, więc muszę sobie stąd wyjąć akurat, bo ich nie mam. 5 czy 4? 5, dobra. Potrzebujemy zrobić dwa diamenty i... a w sumie to jeden diament i jedną perłę, tylko nie mamy naszych Dimensional Shardów. To zostawiamy, to zabieramy, robimy dwie perły i robimy nasz Infused Ender Block. No i w ten oto sposób kończymy naszą zakładkę. Nie, jeszcze potrzebujemy proszek, który jest tutaj. Dobra, i teraz kończymy naszą zakładkę. No i dobra, to ja się z wami dzisiaj już będę żegnać. W takim razie dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem, czyli jutro. Pa, pa!